Dzień dobry wszystkim na tym kanale. Po raz hoho, nie wiem który. Słuchajcie, martwa araukaria, żywa araukaria, no nie trzeba tutaj w ogóle pokazywać, która żyje. Bo widzicie, co się stało, co ja z nią zrobię. Niestety, leci pod to. Wiecie co? To jest efekt mrozu. Po minus 20, minus 22 momentami spadało. Nie ma szans araukaria w naszym klimacie. Uświadomcie sobie, jak rośnie w przeciągach, bo prawdopodobnie to może dać radę, ale to musi być no, w jakimś zaciszu. Ja nie miałem w zaciszu, ona była gdzieś tam w przewiewie, no i niestety tyle zostało, ale słuchajcie, udało się, mimo to, że to już tu nie żyje i to już nie odżyje, nie ma takiej opcji, to wszystko po prostu jest martwe. Tu na dole rośnie taki malutki, potem pokażę, widzicie? Zaczął rosnąć na nowo. Czyli część podziemna dała radę, ale zobaczcie, ile ja jestem w plecy. Ile ja jestem w plecy i tak grubo się zastanówcie, jak mieszkacie w rejonach jak ja, że może spadać do minus 20, nawet poniżej, czy sadzić w grunt. Jednak trzeba lepiej chyba trzymać w donicy, tak jak tam zostało. Tam to jest trawa, dlatego to tak wygląda. Tutaj teraz wyjąłem akurat z tej doniczki. Grubo się zastanówcie, czy warto. Ja wiem, że rosną na Pomorzu i tak dalej, dają radę. Tam dają radę, bo tam jest klimat całkowicie inny. Tam nie ma po minus 22, żeby sobie spadało. Myślę, że bariera taka z przemarzaniem to będzie 18-17 na minusie. I to jest naprawdę już kosmos i zobaczcie, no już to kawał już araukarii było. No kosmos dla takiej rośliny. No nie jest za bardzo przygotowana na nasz sezon, jakby nie patrzeć, nie? Obetniemy najpierw trochę wyżej i zobaczymy, czy jest cokolwiek coś zielone. Nie, sucho. Nic. Widzicie? Nie ma takiej opcji. To wszystko jest suchutkie. Wiek. Jak pachnie dziwnie. Raz, dwa, trzy albo cztery, 4 lata gdzieś tak będzie, nie? Także widzicie. Taka sytuacja. Pokażę Wam troszkę bliżej. Moment. Widzicie to zielone? Czyli żyje. Ale jeszcze troszeczkę obetnę. No tutaj to nie, bo tu na pewno część już jest spoko, ale można jeszcze spokojnie gdzieś tak na tej wysokości, myślę, ciachnąć bez problemu. Przydałoby się rękawiczki, bo naprawdę to kuje strasznie. No ale jak to ja. Hardcore, suche. Tak samo idą wióry suche. No szkoda, nie? To jest druga, którą straciłem. A oczywiście okrywałem ją agrotkaniną. Są filmy na YouTubie, gdzie ona była okrywana i to dosyć porządnie. I to też nic nie dało.
Chociaż kto wie, może dlatego, że na Żuławach jest taki mokry klimat, to też swoje zrobiło. Nie wiem. Daję Wam do myślenia w tym momencie. Poprzemyślcie sobie z araukariami, jak je uprawiać i tak dalej. Czy to moja ziemia zrobiła ten problem? No ale raczej zrobił problem mróz. Pokażę Wam z bliziutka jeszcze. Zobaczcie, tyle zostało z pięknej araukarii. Mam nadzieję, że to się bujnie. Trzeba poczekać pewnie w przyszłym roku. Oczywiście schowam do piwnicy, jak będzie spadało tam poniżej minus 5 stopni. I wtedy zobaczymy, co z tego jeszcze wyrośnie. No, a tyle zostało. Widzicie? Rudzielec. Tak, to tu miałem trochę odchorowała, że tak powiem. Ale w tym roku już przyrosty powinny być ok. Ja ją też przesadzałem, jak się nie mylę. I tu już widać, wszystko jest ładnie. I nie będę ryzykował, nie ma takiej opcji. Myślę, że tak poniżej minus 5 jak będzie spadać, będę chował do piwnicy, tak jak robiłem to w zeszłych lat. No, dobra, tyle. Dziękuję bardzo i trzymajcie się i oczywiście do następnego jakiegoś tam filmioka.